Cześć, dzień dobry. Spędzimy dzisiaj spokojny dzień razem. Mój spokój zaczyna się od dresu, który mam na sobie. Mam świetny top, muszę wam go polecić. Kupiłam w outlecie w Only i on jest taki bezszwowy, elastyczny, mięciutki, po prostu taki komfortowy na tego typu dzień czy na weekend. No po prostu coś wspaniałego. Kosztował 30 zł, a daje mi bezcenne poczucie komfortu, takiego otulającego. Uwielbiam to. Więc teraz idziemy do paczkomatu odebrać coś, co zamówiłam dla Kreci. Zaraz wam powiem w ogóle, co to jest za wariatka. Dzisiaj luz na całego. Dres i kroksy. I właśnie z kroksami historia z Kretką jest związana. Czekajcie, schowam sobie telefon. Cyk, cyk. O! <laughs> Jest. Wam mówię, co to jest i w ogóle o co chodzi. Jak Kretka zobaczyła, że kupiłam sobie pierwsze kroksy w życiu, to chciałam jej zrobić niespodziankę. Ale że obie jesteśmy czarownicami i mamy całkiem niezłą intuicję, szczególnie po tylu latach przyjaźni, to wiecie, to już jakby to jest coś normalnego. To jak Kretka poszła tą niespodziankę zrealizować, to akurat ja zadzwoniłam na kamerze, więc siłą rzeczy dowiedziałam się, gdzie jest i w ogóle o co jej chodzi. No i ona udała się do takiego ogromnego sklepu Crocs. Naprawdę nie widziałam czegoś takiego na oczy. Ona stwierdziła, że kupi mi te takie ozdobne przypinki do butów. I właśnie skończyło się tak, że miała to być niespodzianka, ale razem wybierałyśmy te przypinki i ja normalnie miałam taki oczopląs, że na pewnym etapie wspólnego wybierania powiedziałam: stara, wiesz co mi się podoba, decyduj sama, bo moja decyzyjność właśnie się skończyła, za dużo tego. No i jak Ania już mi te przypinki kupiła, wiem, że ona już je wysłała, no to ja oczywiście no nie mogę tak, wiecie, być tylko biorcą, lubię się zawsze odwdzięczyć i spytałam, co ona potrzebuje z Polski. Okazało się, że potrzebuje produktu Flash Brow, które ostatnio reklamowała Żanetka na Insta, więc nawet z jej kodem kupiłam te rzeczy tutaj. No i jeszcze potem skoczę do jakiejś drogerii i dokupię parę takich hitów polskich, jakieś błyszczyki. Ha.
O?
Cześć!
Cześć, dzień dobry.
Jak tam dzień się zaczął? Dzień dobry.
A, dzisiaj zaczął się intensywnie.
Właśnie minęłam taki fajny warzywniak, bo jestem na gdańskiej Morenie i widziałam takie dorodne, soczyste czereśniaki. I ja wam teraz pokażę, gdzie chodzę na pazy. To miejsce jest w ogóle nieprestiżowe, nie? Bo tu jest remont. To jest taki stary budynek. O, zobaczcie. Tam nowe bloki, wejście na piętro. I my na to piętro musimy się dostać, nie? Właśnie, czekajcie, jak to się szło? O, tędy. Tędy, więc mówię wam, salon jest piękny.
O, my idziemy tu, do Oli. Ale no, tu jest mało prestiżowo, a Ola jest osobą, która od 2 dni dosłownie prowadzi swój biznes. Znaczy zaczęła z małym wyprzedzeniem, ale pracowała jeszcze na etacie w miejscu, w którym się poznałyśmy. Także to jest ciekawa historia, zaraz wam ją opowiem.
Potem już możemy się umyć, ale im dłużej, tym ta opalenizna pani pasuje. To nie będzie mocno.
Tak. Patrzę cały czas na twarz, nie w kamerze. Nie no, zobaczcie, to w ogóle te dłonie wyglądają tak szlachecko teraz.
To ona nie robiła, ja normalnie się opalałam.
Dziękuję, Ola. I tu jeszcze mam taki ładny połysk. Ja mogę cię pokazać?
I nic się nie dzieje czasami, więc tak jak opalanie
Jesteś gotowa psychicznie na to? To jest Ola i ja wam zaraz powiem, jak ja ją poznałam, bo to jest w ogóle historia życia. Także namiar na salon zostawię wam na dole. Nie stresuj się, to tylko YouTube. <laughs>
Ja nie lubię być w kamerze.
Naprawdę? A pięknie wyglądasz.
Bardzo dziękuję, naprawdę.
Ja ci potem pokażę, wyglądasz pięknie, w ogóle masz piękne oprawy i ładna oprawa oka, w ogóle piękna dziewczyna i do tego zdolna i mega odważna. Zaraz wam powiem czemu. Czy ktoś mi może powiedzieć, a ja pytam na serio, jak zrobić ładne zdjęcie stóp? Bo ja wymyśliłam, że zrobimy na takim tle, ale to wygląda po prostu tak jak, nie wiem, jakieś zdjęcia na naszą klasę. <laughs> Bez kitu. I tu moja asystentka, zobaczcie. Historia poznania Oli wygląda tak, że po zakończeniu współpracy z salonem Essence stwierdziłam, że znajdę sobie jakieś miejsce na pazy w okolicach domu i chcę być takim klientem incognito i normalnie płacić za usługę. Zaczęłam chodzić po prostu losowo do stylistki, która miała wolne miejsca i to była Ola. No i tak się właśnie poznałyśmy i zawsze byłyśmy na pani i pierwsza moja wizyta, pamiętam, bardzo mnie urzekła tym, że Ola mi od razu zaproponowała zmianę kształtu paznokcia. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja miałam wcześniej takie migdałki. I ona zapytała, czy nie chciałabym mieć właśnie takiego kształtu. Dziewczyny, pomóżcie, jak on się w ogóle nazywa? To jest prostokąt? Jezu, jak ciepło. Więc od razu jakby pomyślałam sobie, kurczę, odważna dziewczyna, przychodzi klientka z jednymi pazami, ona proponuje jej taką dużą zmianę, jakby nie patrzeć. Ja mówię, dobra pani kochana, rób pani jak chcesz. No i okazało się, że zrobiłam jedne z ładniejszych paznokci, jakie miałam w życiu, a ta zmiana kształtu była strzałem w dziesiątkę. No i chodziłam sobie co 3-4 tygodnie Z każdą kolejną wizytą myśląc sobie, że kurczę, gdybym miała kogoś teraz promować, to to jest właśnie ta Ola. Ale ponieważ ona pracuje w takim salonie, który jest sieciówką, jakby no nie jest niezależnym manikiurzystą, to stwierdziłam, że ja nie chcę tej sieciówki promować i sobie po cichu chodziłam. Jakie było moje zdziwienie, jak pewnego razu napisała do mnie jakaś Ola La Nails i pisze do mnie tak: Witam panią serdecznie, jest pani moją stałą klientką w salonie takim i takim. Chciałabym poinformować, że odchodzę z tego salonu, zakładam własną działalność i chciałabym zaprosić panią do współpracy i promowania mojego salonu. I ja tak myślę, no nie, to się nie dzieje, naprawdę. Bo muszę wam powiedzieć, że ja sobie realnie to zwizualizowałam, naprawdę. I tak zaczęłam ostatnio myśleć, bo chodziłam do Oli naprawdę długo do tego salonu, że ale super by było właśnie do niej chodzić, ale super by było, gdyby ona stworzyła swoje miejsce, bo dziewczyna po prostu ma talent, ma fajne podejście, jest taka, jest wyjątkowa w tej branży, naprawdę. Piłam kawkę, poczytałam sobie też e-booka, czytam teraz tak genialną pozycję, książkę, która jest połączona z ćwiczeniami. W ogóle uwielbiam taką pracę sama ze sobą, u mnie to super w ogóle działa. Także to jest e-book z pakietu, który ja teraz promuję. Masz 120 e-booków za 150 zł, czyli cena jednego e-booka wychodzi złoty coś, a normalnie jakbyś se chciał albo chciała kupić wszystkie osobno, ponad 8000 to kosztuje. I tam masz e-booki z jadłospisami, z dietami, z treningami, właśnie mindfulness, rozwój osobisty, psychologia, no zajebiste. Kocham takie projekty promować, także rewelacja. A teraz chodząc na ziemię, trochę materii, czyli H&M. Mam na liście takie komplety lniane i koszulowe, zobaczymy, czy tu będą. No dobra, trochę popłynęłam tutaj, słuchajcie, z Ewaną, ale jest tak dużo ładnych rzeczy. A mi się rzadko teraz cokolwiek podoba w sklepach, więc zobaczymy jeszcze, wiesz, jakie się garbie. Zobaczymy, jak będzie leżeć.
Zostałam trochę nastraszona, że w Paryżu bardzo kradną i tam jest wielu złodziei. I usłyszałam takie zalecenie przedwyjazdowe, żeby nie zabierać żadnych drogich torebek. Pomyślałam sobie, żeby dokupić taką ala letnią, która naprawdę no, wygląda tanio, ale wciąż jest bardzo ładna i będzie fajnie wyglądać do letnich stylizacji, bo tam, gdzie lecimy, są mega upały. O, to pan znowu. Pan chyba chce być na filmie.
O.
<laughs> Zapraszam. Słuchajcie, i czapka fajna za dwie dyszki. Fajna czy nie?
Fajna, no naprawdę.
Za dwie dyszki trzeba brać, nie? A pan jest w ogóle super.
No myślę.
Żeby zawsze tutaj było tak miło.
<laughs>
Bo tu kiedyś taka pani niemiła.
No i będzie, jak będę.
Zakupki zrobione. Możecie zgadywać, co kupiłam, w czym wam się najbardziej podobałam i co myślicie, że ja się też, w czym myślicie, że się też dobrze czułam. Trochę mi się włosy skołtuniły, ale ja w ogóle ich dzisiaj ani nie przepastowałam, ani nic, więc wyglądają tak a la Shakira naturalnie. A nie, do kary nie. Muszę iść do Reserved, bo obiecałam Piotrkowi kupić klapeczki, bo ostatnio mu kupiłam klapeczki w Primarku i okazały się za duże, więc idę zobaczyć, czy w Reserved nie będzie takich gumowanych klapeczek, bo tutaj niestety nie było.
Na 17 jest festyn, idziesz?
Chodź, no mieliśmy iść wszyscy razem na festyn.
Mamy Wera robi drożdżówki z tofi i z rabarbarem. Ale ja tam przyjdę dla jedzenia, wiesz?
Będzie pakiet, Oliwia, dla ludzi, którzy są młodzi i mają bal. Stopy i dłonie będą w ekstracenie u Oli, no, na Morenie.
Naprawdę?
Więc, wiesz... Tylko że Ola mówiła, że ty jesteś za młoda na przedłużanie, że jeszcze się kształtuje płytka i lepiej zrobić samą hybrydę. Twoja mina.
Trudno.
Kochani widzowie, moi najmilsi, napiszcie mi, czy Oliwia może na bal sobie zrobić przedłużane paznokcie żelem.
Mogę.
Ale ty potem zdejmiesz na przykład po 3 tygodniach, jak będziesz u taty, pójdziesz.
No tak, potem nie zakładam kolejnej, zdejmuję, no.
Ale ty jedziesz potem na obóz od razu, to ty pojedziesz z takimi szponami? Czy ty jedziesz na obóz sportowy?
No pojadę, spoko, nie ma problemu.
Z tymi szponami?
No szponami jakimi szponami? Będę miała krótsze paznokcie od ciebie.
Krótsze ode mnie?
No podobne, ale ja będę miała migdał, a nie trumnę.
Migdał to wiesz, to w croissant.
Właśnie, Oliwia, w temacie Francji mam do ciebie pytanko.
No.
Co myślisz o tej torbie do stylizacji letnich?
Ładna, no na plaży.
Na plaży?
No.
A wiesz, czemu ją kupiłam? Bo mi Adam nagadał, że tam nie można kusić złodziei i nie mogę zabrać markowych swoich torebek.
No nie możesz.
I do tego była jedna jedyna czapka z napisem Paris Atelier.
Ale ładna! Z H&M-u?
Wiesz, tak, zobacz cenę.
Widziałam ją.
Patrz cenę. I pan ochroniarz mi powiedział, że muszę ją kupić, bo ona jest tak tania, że w ogóle... I taki zestaw.
Ochroniarz? To nie pasuje kolorystycznie.
Aha. Ale czapka sztos?
Czy to jest?
To ci ją dam, bo ja tylko ją potrzebuję do jednego zdjęcia. A wiesz, czemu zrobiłam French?
Wiem, bo Francja.
<laughs> Moja krew. Wyślę ci umowę do podpisania, przecinek, czy mogę prosić o adres mailowy? Więc tak, tutaj mamy truskawki i one są częściowo zmiksowane, a częściowo są takie duże kawałki, bo my w tej rodzinie lubimy z samym musem. A ogólnie ten obiad, makaron, to jest ekologiczny akurat, taki z ciemniejszej mąki, ale nie razowej, chyba pełnoziarnistej. Twaróg Oliwia zrobiła ze śmietaną i z wanilią i to jest mój ulubiony obiad od teraz do końca wakacji. Dla mnie makaron z truskawkami i z twarogiem raz w tygodniu po prostu musi być, no nie ma opcji, nie? Po prostu ja inaczej chora chodzę i wkurzona, nie Oliwia?
No.
No. Także nakładamy. Ja chcę z takim sosikiem i taka ładna pani mi będzie robiła goferkę. Tak to jest, jak trener fitness robi ci gofra z polewą, to dostaniesz tylko posmak tej polewy. Dziękuję bardzo, dziękuję.